Już taki jest jego śnieżny los. Oczy z guzika, z marchewki nos. Miotłę ma w ręce już od poranka. O kogo chodzi, wiesz?
O bałwanka!
Dawno nie widziałam cię, nie chowaj się, uciekłaś jeszcze co? Bawiłyśmy się
Jedną z naszych ulubionych zimowych zabaw jest lepienie bałwana. Dzisiaj poznacie inną technikę jego wykonania. Zapraszamy do wspólnej zabawy. Do wykonania naszego bałwana potrzebujemy białą skarpetkę,
nie chowaj się, uciekłaś
kawałek kolorowego materiału,
Bawiłyśmy się razem, a teraz nie.
nożyczki, klej, ryż lub inne suche wypełnienie, oczy oraz guziczki.
Dlaczego Albo zrobimy coś innego.
Najpierw przygotujemy skarpetkę. Zaczynamy od ucięcia części skarpetki.
Nie przeżywaj, niech nie wie nikt.
Pamiętajmy, żeby tej części nie wyrzucać, ponieważ przyda nam się do stworzenia czapeczki bałwana.
Tykanie zegara.
Dłuższą część skarpetki związujemy sznurkiem.
Boję się, to mnie przerasta.
Pamiętaj, nie wolno ci się denerwować. Spokojnie.
Nie, nie podchodź. Proszę, jeszcze ci coś zrobię.
Teraz wypełnimy naszą skarpetkę ryżem. Po wypełnieniu skarpetki ryżem związujemy ją z drugiej strony. Teraz przyszedł czas, aby uformować główkę i tułów naszego bałwana. Dlatego przewiązujemy naszą skarpetkę sznurkiem w dwóch miejscach. Wygląda uformowany już bałwanek. Teraz przejdziemy do ubrania naszego bałwanka w szaliczek, który został wykonany z kawałka materiału oraz czapeczkę, za którą posłuży nam skrawek odciętej skarpety.
Ulepimy ci bałwana, albo zrobimy coś innego. Anka, idź sobie. No to cześć.
Do pełni szczęścia naszemu bałwankowi brakuje tylko oczek oraz guziczków.
Proszę, jeszcze ci coś zrobię.
Wracajcie szybko. Musicie jechać.
Dasz sobie radę, córeczko.
Swych ścian, tykanie zegara
I tak oto wygląda gotowy bałwanek. Mam nadzieję, że Wasze bałwanki wyszły równie pięknie i będą długo zdobić Wasze pokoje. Zapraszamy do wysłuchania fragmentu książki pod tytułem Święto końca zimy. Koniec zimy, czas, gdy pierwsze wiosenne kwiaty przebijają się przez śnieg, był ważnym okresem dla Anny i Elzy. Na tę porę przypadał dzień urodzin ich mamy.
Urządźmy na jej cześć święto końca zimy.
Zaproponowała pewnego razu Anna.
Tak jak dawniej, zanim jeszcze zamknięto bramę zamku. Tylko że ja słabo pamiętam te czasy, a ty?
Ja pamiętam.
Powiedziała Elza.
Czy organizowano wtedy przejażdżki na reniferach, spacery przy księżycu i wyścigi sanek?
Dopytywała się Anna. Elza uśmiechnęła się i odpowiedziała.
Przygotowywano wiele atrakcji. Mama najbardziej lubiła wyborne dania i ciasta przyrządzane z okazji tego święta.
Mniam, mniam.
Powiedziała Anna, ziewając szeroko.
Na myśl o czym tak ci leci ślinka?
Spytała Elza.
Marzę o tych wszystkich specjałach.
Wyjaśniła księżniczka.
To musisz szybko je wymarzyć, bo jutro zabieramy się do pracy.
Zarządziła Elza. Nazajutrz królowa Elza obwieściła całemu Arendelle.
Za 3 dni zacznie się święto końca zimy, które potrwa przez cały tydzień.
Siostry zadedykowały uroczystości swojej mamie, królowej Idunie, i zaprosiły na nie wszystkich mieszkańców miasta.
Nie mogę się już doczekać.
Ucieszył się Olaf. Elza i Anna miały mnóstwo pracy,
Mama ciągle powtarzała, że świeże powietrze i ruch mają zbawienne działanie.
powiedziała Anna.
Musimy urządzić zabawy na świeżym powietrzu.
Uwielbiam świeże powietrze.
Zawołał Olaf.
Pomogę wam w przygotowaniach.
Wiem, co by się podobało mamie.
Powiedziała Anna, kiedy zbliżali się już do celu.
Rzut zimową podkową.
Dobry pomysł.
Przyklasnęła Elza.
Wykupimy ze sklepu wszystkie podkowy.
Zamówili zimowe podkowy, marchewki oraz mnóstwo innych rzeczy potrzebnych do zawodów i zabaw.
A teraz szybko wracajmy do domu.
Ponagliła Elza.
Mamy jeszcze mnóstwo do zrobienia. Na przykład
Spis potraw.
Zawołała z zapałem Anna.
Witaj, królowo Elzo. Piekę ciasteczka dla całego królestwa. Ale nie wiem, czy zdążę, bo czuję, że zaraz się roztopię.
Wyczaruję ci lodową osłonę.
Zaproponowała Elza i otoczyła bałwana wirem mroźnego powietrza.
Och, dzięki!
Powiedział z westchnieniem ulgi Olaf. W tym momencie Anna wywołała Elzę na dwór, żeby pokazać jej niespodziankę. Pach!
Trafiona!
Krzyknęła Anna.
To ma być zabawne.
Zapytała Elza z trudem tłumiąc chichot.
Chyba nie, bo królowa się nie śmieje.
A jakże, śmieje się, tylko udaje powagę.
Zawołała księżniczka.
Dobrze, czas na pojedynek.
Elza zagarnęła garść białego puchu i ulepiła z niego kulę. Nie trzeba do tego magii,
Niech wygra lepsza z sióstr.
zawołała Anna, szykując śniegową pigułę. Oddaliły się od siebie na 10 kroków, wycelowały i rzuciły pociski. Nazajutrz Elza obudziła Annę i oznajmiła, że ma dla niej niespodziankę. Wzięła siostrę za rękę i zaprowadziła ją do okna.
Skąd to się tu wzięło?
Spytała Anna, a jej oczy zabłysły z zachwytu na widok wspaniałego, gładkiego jak lustro lodowiska, które pojawiło się pod zamkiem.
Po prostu chciałam, żeby wszyscy w królestwie przepysznie się bawili na zakończenie zimy, tak jak to zaplanowałyśmy.
Wyjaśniła Elza.
I uznałam, że dla lepszego efektu warto użyć trochę magii.
Mama byłaby z ciebie dumna.
Powiedziała Anna.
A teraz wreszcie pora zacząć zabawę.
Już się robi.
Elza uśmiechnęła się od ucha do ucha.